Także witam was w kolejnym odcineczku tutaj z Wujkowej Farmy, w kolejnym odcineczku widzowie i co? Ja was witam na dzisiejszym już odcineczku tutaj z oreczki Orunia. I co widzę, zacząłem tutaj już orać dwa kawałki, w sumie mam teraz jakby to dokończę i mam zaorane dwa kawałki. I zrobię poprzeczniaki na tym polu. I co widzowie? Wpadajcie też na kanał do chłopaków na social media. Dzięki Konradowi oczywiście, żółwik, piąteczka i serduszko za ostatnie dwumiesięczne wsparcie. Naprawdę. I na pewno też postaram się wyróżnić to ciebie, Konrad, w jakiś fajny sposób, tylko jak już będę miał raczej kiedyś swój pokój i będziesz na pewno wyróżniony, będziesz na jakiejś tabliczce czy na czymś, albo jakąś naklejkę kupię gdzieś w cieniku nakleję, także no za to co żeś odjebał to no trzeba, nie? I dzisiaj oramy oczywiście pola, tutaj teraz akurat po rzepaku, ale zaraz pojedziemy akurat też na inne pole, bo nie tylko to pole mam do orki. Na końcu też pojedziemy gdzieś tam, na kolejnym odcinku pojedziemy tam, już będę miał koniec orki, to jeszcze pojedziemy na to pole tam po tamtym rzepaku, ale to tamto to na spokojnie. I widzowie, najpewniej rzepak teraz gdzieś posieje na tamtych polach, na tych długich i może na tym dużym tam posieje, wtedy będzie fajnie, myślę, do orki. I może ewentualnie jeszcze jak mi się znajdzie jakiś pomysł głupi, to jeszcze może na <laughs> tamtą łąkę zrobimy, nie no, nie będzie tamtej łąki i zrobimy tam coś, nie? Zobaczymy, widzowie. Głupie pomysły <clears throat> mam, także widzowie wiecie jak to jest, nie? No i też byłem przed chwilą zęby sobie umyć, także też i trochę oddech mam świeży, także teraz też inaczej mi się chce gadać, nie? Także w sumie spoczko, nie? Cofniemy się na maksa tam i zrobimy te poprzeczniaczki. I macie też dekorację świąteczną na overlayu. Także w sumie spoko, na miniaturkach nie będę tego robił, ale tutaj macie po prostu tak, że z okazji świąt po prostu. W sumie już za tydzień mamy święta, jak to oglądacie, bo w sumie czekajcie, wy to oglądacie teraz w czwartek, czyli w sumie nawet nie za tydzień, bo za 6 dni już, pany.
Za 6 dni mamy, bo to wy to we w czwartek oglądacie, no to wychodzi, bo no nie, czekajcie, źle, bo nie, no dobrze mówię, w czwartek wy to oglądacie. Jeżeli widzę w czwarteczek sobie to obejrzycie, to sobie będziecie mieli, widzę, fajny odcineczek, sobie wstaniecie, czy tam tego, znaczy no wstaniecie, tfu. Przyjdziecie sobie ze szkoły jeszcze, albo ktoś jak tego będzie czekał, to poczeka sobie. I tak odcinki wtedy będą wiadomo której. A no i w okresie świątecznym, no to chyba odcinki będziemy dawać też o 10 przez cały ten tydzień, który będzie, nie? No bo chyba tak jakoś najlepiej będzie, nie? Tak samo we wakacje wtedy robiłem też chyba, nie, we wakacje właśnie nie pamiętam, chyba o 10 wam wydawałem każdego ranka odcineczek, także we wakacje mieliście do 10, w sumie teraz też o 10 wam zrobię, bo czy któregoś nie będę mógł wydać o 10, bo nie wiem, nie zmontowałem czy coś, no to będziecie mieli go letko później, nie? Ale to pół biedy, nie widzę. Chyba że mi się też czasami też nie chce tych odcinków montować, to też widzę, też czasami nie robię tego, że montuję czy coś. No dobra, pojedziemy sobie już dróżką do tych poprzeczniaków, tam polem nie będziemy jechać i skakać jak żaby na świątecznym jarmarku, albo na jakichś takich no taszach, gdzie tam odpusty jakieś są, wiecie, nie? No i on ma ciężko ten Ursus, nie? To jest oczywiście 385 w wersji A, bo ma napęd, ale ona ma naprawdę kurwa ciężko, nie? Z tym czteroskibowym Uniatur, nie? Naprawdę ma, widzę, co robić skubany, nie? Wyłączyłem to na polach, bo nie chcę też tych pól tworzyć tak, wiecie, bo głupio. Dobra, i teraz jeszcze tylko tam zrobić. Widzowie, mamy skończone, widzowie. No i w ogóle pierwszy raz by mamy taki odcinek chyba teraz od długiego czasu, gdzie będziecie w końcu mieli widok inny niż tylko te moje widoki. Bo w końcu jakaś stacja tu widać czy coś, jakąś cywilizację. No i oborniczek jest porany, dokładnie 24 będzie zaorany po ten, 24 godziny dokładnie po rozrzuceniu tego obornika, także widzowie mi karnie nic mi tutaj nie zrobią. Kurwa, pizda i ogień, kurwa.
Właśnie ja mam pierwszeństwo, także nara gościu. Sobie teraz pojedziemy, widzę, nie wiem, te pole co zostały, widzę na późniejszy okres, na razie se zaoram te tutaj poletka. Będę miał już ogarnięte, widzę, trzeba porobić też na nowych polach, nie tylko w kółko na tych samych, widzowie, bo to takie lipne będzie. I nie na wszystkich polach orałem, także też się nie zdziwcie, jak na niektórych polach po prostu jest niezaorane, no ale nie wszystkie orałem w tym roku, w sensie nie wszystkie, Boże, nawoziłem obornikiem, bo nie wszystkie wymagały tego, nie? No i tu pod górkę ma co robić, nie? 9 na godzinę, ale idzie jakoś, nie? Zobaczymy, ile dzisiaj mi się uda zaorać, ale widzę, no jak się dużo nie uda zaorać, to wiadomo, że sobie przyspieszę robotę i sobie te pola niektóre pooram już poza odcinkiem, żeby wam tyle tych odcinków nie robić z jednej akcji, bo to bez sensu, widzowie. Też nawet tytułów się nie chce do tego wymyślać, widzowie, nie? Aż tyle. Ale widzę, tyle ile mi się dzisiaj uda, tyle mi się uda. Gdybym też miał pieniądze, to bym też kupił nowy ciągnik, no ale widzę, że nie mam pieniążków na razie na koncie, widzowie, no to nic nie kupimy. Za 19 tysięcy to co najwyżej basioka sobie kupię bez silniku, nie? Bez silnika może. Bo nie wiem, kurwa, no wiecie, nie? Gajcie, kurwa, aż może znajdę to. Gajcie będzie. Dobra.
Tak, słucham.
Dobry?
Dzień dobry.
Ja tu dzwonię, bo mi zajebali silnik od Esioka.
Od czego?
Od Esioka.
A gdzie ty dzwonisz?
Do Racławic. Ja że niedaleko rzeki mieszkam.
No niedaleko rzeki, ale jaki silnik?
Od Esioka. Chuje, jakieś łebki jebane zajebały. I jeszcze mi trójkąta zapierdoliły i klakson. I akumulator. Szmaciorze. Ja mam tyle do pieniędzy. Ja mówię, napożyczaj. I tyle co? I mówi...
Ale od kogo ty jesteś?
Od Racławioka.
Od Racławioka, ale od kogo?
Od, no, ze nagrody.
Słuchaj, źle się dodzwonił, wiesz?
Na zagrodzie mieszkam. Tam koło apteki.
No tam mieszkasz, ale źle się za tego dodzwonił.
A ja No to Racławi.
Się chcesz dodzwonić? Ale do kogo?
Do ciebie. Silnika nie mam, ukradły mi gnoje jakieś łebonie. Jakie teraz...
No do ciebie, ale ty wiesz, do kogoś się dodzwonił.
No do pani.
No do pani, ale ja nie mam dzieci małych ani dużych.
Ale czy pani nie widziała, jak to news? Bo to nie jest puszka z piwa i no to jest duże. To przynajmniej z 5 dzieci musiało nieść. Jeszcze dochodzi trójkąt i klakson, to jeszcze musi szósty iść.
<laughs> Dobra, widzę, dobra, starczy tego, bo widzowie, zaraz cały odcinek wam to będę puszczał. 2 minutki i tak już na to straciłem, widzowie, tego odcinka, ale będziecie mieli fajnie, nie? Może się jakoś fajniej te odcinki powybijają, nie? Przez to, jak tak będę takie rzeczy robił, nie? Dla was, nie? Może wam się bardziej to będzie podobało. Widzę w tamtym też poprzednio razem jak to orałem, to orałem od środka, także teraz widzę znowu oramy od miedzy do miedzy, nie? Można powiedzieć, nie? A kurwa, to czasami tak jak zapuszczę pług, to on nie ma czasami siły uciągu, nie? Ale daje radę, nie? Cztery gary, ale idzie, nie? No widzę, jeszcze dzisiaj w ogóle też mi został jeszcze jeden odcinek do nagrania, ale to już jest 23, także w sumie raczej dzisiaj powinienem się wyrobić, jeśli chodzi o nagranie tego jeszcze ostatniego odcineczka. Szybko powinno mi to pójść. Jak się uda, to dzisiaj widzę, no założymy chociaż te jedno pole na odcinku, nie? I drugie zaczniemy sobie, nie? I na pewno na kolejnym tak samo będzie, że z jedno sobie zaoram <clears throat> w całości, jakieś jedno zacznę i będzie git, nie? No bo tak to dosyć szybko idzie ta orka, nie? Naprawdę. A już pola też ubywa trochę, nie? Pompa też dobra, w ogóle widzę w tym Ursusie, także też można szybko podnosić, nie to co w innych moich Ursusach. Znaczy, żeby nie było, że moje Ursusy to złomy, ale no. Ale w tym najlepiej to jest, nie?
Tu pod 9 jedzie, pod górkę, ale tak to ciśnie więcej, nie? Także źle naprawdę nie jest, nie? Tutaj trochę po soi sąsiada, ale to tam zielsko jakieś rośnie, nie soja. Ale to nieważne. Jak trochę mu przejadę kołem letko, to się nic mu nie stanie. Zresztą sami chuj jebany zawsze po nim, no. Jeździł, tak się no. Jeszcze miedzę podbiera, co? Znaczy do miedzę, no tą drogę nie podbiera zawsze sobie, kurwa, też ta droga taka wąska tam dojazdowa jest, nie? Chociaż nigdy tam nie jeżdżę, bo nie mam po co, ale zawsze jest, to jest, nie? I też jak pamiętacie, kiedyś jak tu wujkową nagrywałem, to to pole było moje, to jeszcze pamiętam kiedyś za czasów mojego słabego komputera, to widzowie, jak jeszcze było inne gospodarstwo gdzie indziej, to pamiętacie, że przecież to obrabiałem to tym pożyczonym John Deere'em, nie? Że jak ktoś pamięta pożyczonego John Deere'a, no to myślę, że naprawdę się spoko, nie? Bo jak pamiętacie takie najlepsze czasy, to zaraz widzę, nagram jeszcze jeden odcinek i będzie miał spokój, widzę już do końca dzisiejszego. Do końca dzisiejszego już dnia i do soboty. Myślę do soboty, w sumie nawet nie do soboty, będę miał spokój na cały weekend, także będę mógł polajwować sobie, jak mi się będzie chciało, jak będzie oczywiście po co też. No bez sensu streamował też nie lubię. No i kto wie, jak będzie może live przedłużony, albo ktoś jeszcze jakiegoś fajnego donate'a, no to widzowie, no kto powie, no może będzie i dłuższy ten live, będzie fajniejszy, nie? <clears throat> Jak ktoś chce się w ogóle a propos, ktoś chce sobie ten, ktoś chce, żeby u mnie była jeszcze lepsza jakość na filmach, to też polecam dopłacić się tam do celu, na live wpaść na live'a, wpłacić jakąś chociaż złotóweczkę. Nie mówię nie, nie? Oczywiście mówiąc, że ja tam żebram pieniądze od was czy coś, po prostu jak ktoś chce mnie wesprzeć, to może sobie wesprzeć, nie?
No i też w ogóle jak ktoś by mówił, że też żebram tylko dla siebie, to też dla... Mogę wam pokazać ten, mogę wam pokazać, w sensie też ostatnio jak był live u MSL, no to wpłaciłem tam na zbiórkę też 30 zł, także nie, żeby nie było, że nie żebram tylko i że nawet dzieciom nie prześlę jakiś pieniędzy na tego, to chociaż przesłałem ostatnio, żeby nie było. W sumie co roku lubię tak sobie jakąś chociaż jedną, tak na święta zawsze lubiałem co roku wpłacić chociaż te symboliczne parę złotych, nie? To dużo, to nic nie zmienia, ale za to tam inni będą się cieszyć z tego, nie? Mam nadzieję, nie? Nawet jak ktoś chce, to mogę wam pokazać, ale nie wiem, czy jest sens, nie? Najgorsze też nie mogę tego powiększyć, bo bym wam powiększył, żeby tylko nie pokazywać wam rachunków jakichś czy coś. A screena niestety co najlepsze, że no... A nie, zrobiłbym chyba, co? Aha. O, mogę wam zrobić. Dobra, git, patrz. Także widzowie, jak coś to o. Tutaj mam na rzutkę wpłaconą, także żeby nie było. Tam 30 symbolicznych złotych się dopłaciłem, nie, żeby nie było. Żeby nie było, że tylko ja żebram wiecznie, czy coś, nawet nie pomogę, czy coś. Jak tego mogę, to pomogę. Coś tam dorzucę się właśnie na takie cele charytatywne. Żeby to dobrze powiedzieć, charytatywne. Nawet jak będę kiedyś mógł robić live'y, to nawet mogę zrobić takiego jednego live'a. Nie teraz, bo teraz to w moim wieku młodzianym, no to jeszcze tak średnio. Ale kiedyś. Nie ma sprawy, widzowie. O kurwa, jak mi poderwało pół, kurwa, idź pan w chuj. <laughs> Idź pan w chuj, nie? <clears throat> Zrobimy sobie miniaturkę w ogóle tak a propos, bo nagrywam ten odcinek, nagrywam, a miniaturki zaraz nic nie zrobię i widzę, jak będzie, nie? Zaraz będzie, że miniaturki nic nie zrobiłem i nie będę miał, zaraz się będę musiał wchodzić do tej jebanej gry, robić zdjęcie bez sensu któregoś. I no. A tak też będę miał no po prostu miniaturkę, nie? Mówiła mi amore. Mamy dopiero 23:09, ja myślałem, że to już tego, to może się jeszcze dzisiaj wyrobię, tak do 20:30 coś, nie? Widzę, dzisiaj jeszcze będę miał półtorej godziny, sobie będę mógł posiedzieć, widzę, sobie coś popoczywać, także będzie git, widzowie. Nie, półtorej godzinki coś się poodpoczywam, na to wychodzi. A sobie jeszcze chwilkę odcinka nagramy dosłownie, żeby to jakoś, wiecie, nie? Nie było, tam do 25 minut sobie nagramy tego odcineczka. Jeszcze drugie pole, zacznę sobie na drugim odcinku, już sobie tamto pole będę orał. <clears throat> Żeby nie było. Na kolejny, poza odcinkiem sobie już tam doram te pola co muszę. By wiecie jak to było. Dobra, bo tu w sumie będzie tego zaraz końcówka. Ale dobra, to przyjadę zaraz, tu porobię te poprzeczniaki. Już jak poderwę, to idzie, nie? No, że muszę też trochę na pompie ulżeć zawsze. Niestety. Ale mówi się trudno, no chciało się lepiej orać i szybciej, no to się ma, nie? Te swoje warunki, nie? No i pompa mi nie podniosła, bo nawet, że mnie podniósł. No i co, mamy jedno pole, będziemy mieli z głowy już, nie? Poprzeczniaki sobie to tylko zrobić, widzowie. Mamy jedno pole ogarnięte już zawczasów. Jedno pole mamy ogarnięte. Mamy ogarnięte i już nie będziemy nic tu więcej robić. I się no, jedno pole na odcinku, bo w sumie to już dwa pola, tak to mam trzy pola, że mam zrobione, nie? Zaorane tu jeszcze chłopie, kurwa, jeszcze kurwa, jeszcze tyle, nie? <clears throat> Dobra, na dół sobie zjedziemy na szybszym biegu, bo nie będziemy tutaj jechać powoli jak pizdy, za przeproszeniem w necie. No, tak jak Patrok i Agrozator. Jebać się oczywiście, jak i Damiana OP. I tak tego odcinka pewnie nie oglądają, bo po co mają to oglądać. <clears throat> Dobra, mamy jedno pole ogarnięte, jak mówiłem. I co, ja będę sobie w sumie kończył ten odcineczek, zacznę sobie jeszcze drugi z tegoż pola, tam sobie ile zoram, tyle zaoram i co, trzymajcie się, na razie i cześć widzowie.